Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy księża, kochani w Chrystusie Panu, w tylu rozmaitych miejscach na świecie wyznawcy Chrystusa przychodzą dzisiejszego wieczoru do świątyni, klękają przed Chrystusem obecnym w Najświętszym Sakramencie, wysławiając Go i adorując potem. Śpiewają wtedy z reguły przed tak wielkim sakramentem: upadajmy wszyscy wraz, niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Te słowa pobrzmiewają także w dzisiejszej liturgii. Stajemy wobec faktu, że oto Pan Bóg wiele razy zawierał z człowiekiem przymierze. A jedno z nich zostało nazwane starym. Słyszeliśmy o nim w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Ono się zawiązało wówczas, kiedy to Bóg wyprowadził Izraelitów z Egiptu. A okazją do tego wyprowadzenia stała się uroczystość paschalna, w czasie której zabijano baranka i jego krwią pomazano drzwi, aby uchronić tam mieszkających przed śmiercią. Na mocy tego przymierza Żydzi wyszli z Egiptu, przeszli przez Morze Czerwone, doszli do góry Synaj i tam nastąpiło przypieczętowanie tego przymierza. Odczytano przykazania, które dał Bóg Mojżeszowi i pokropiono krwią ołtarz, ale także i ludzi tam zgromadzonych na znak, że przymierze zostało po prostu zawarte. Odtąd ludzie będą przestrzegać owych przykazań, a Bóg będzie ich strzegł i zachowywał wszystkich swoich wyznawców, którzy będą wierni właśnie temu prawu, które zostało nadane Bogu przez Boga Mojżeszowi i ludziom. Uświadamiamy sobie, kochani, dzisiaj, że w Jezusie Chrystusie to stare przymierze się wypełniło i staje się w Jego osobie nowe przymierze. Albowiem wszystko, co się działo dotychczas, było jedynie zapowiedzią tego, co się miało zrealizować, gdyż przecież tak naprawdę krew baranka w żaden sposób nie mogła uchronić od śmierci. Była jedynie zapowiedzią krwi tego, który chciał stać się barankiem, który chciał się złożyć na ołtarzu, który chciał umrzeć za każdego i każdą z nas, który chciał dać swoje życie na okup za wielu.
Właśnie przed tym barankiem stajemy, przed Jego ciałem i Jego krwią. Nie ma żadnego innego dnia, w którym nasza obecność przy ciele i krwi naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa miałaby pełniejszy sens, miałaby oczywistszą wymowę. Jezus bierze apostołów i zasiada z nimi w wieczerniku, aby spożyć paschalną wieczerzę. Równocześnie dokonać czegoś zupełnie nowego. Oto chleb staje się Jego ciałem, a wino staje się Jego krwią. A wszystko to ze względu na nas, bo Syn Boży, który stał się człowiekiem, przyszedł na świat, aby wyjawić nam tajemnicę Bożej miłości. I czyni wiele znaków i cudów. Wie, że do pełnego zbawienia potrzeba jest Jego męki, Jego śmierci, Jego zmartwychwstania. Albowiem człowiek nie przestrzega niestety tych Bożych przykazań. Nieustannie jakoś Stary Testament jest także nicią, przez którą przejawia się niewierność człowieka w stosunku do Pana Boga. Dlatego On szuka, dlatego On daje siebie, dlatego chce wyzwolić nas spod tej władzy niewierności. On, szanując wolność każdego, staje się wobec wolności człowieka jakoś absolutnie bezradny. Może jedynie pozwolić na to, co w życiu ludzkim jest grzechem, co wyżłobiło rany na jego dłoniach, na jego boku, na jego ciele, co go umęczyło, co go uśmierciło. Jezus pozwala, aby człowiek swoim grzechem wytaczał krew z jego ran, aby ona stawała się jednak dla każdego szansą zbawienia. Taka jest odpowiedź Chrystusa na nasze słabości, grzechy, niewierności czy próby odrzucenia Go. On pokazuje rany, ale czy dzisiaj ludzie potrafią to dostrzec? Że Bóg ciągle nieustannie kocha, że Bóg ciągle nieustannie czeka, że Jego cierpliwość nie niezgłębiona. Kiedyś przyjdzie rozrachunek, ale to z momentem odejścia z tego świata. Dlatego ustanawia dzisiaj sakrament Eucharystii jako sakrament wielkiej miłości. Daje się bez reszty, daje się jako szansa, daje się jako miłość, ale ustanawia także sakrament kapłaństwa. Mówi do apostołów: to, co ja teraz czynię mocą moich słów, będzie istniało zawsze. Będziecie wyczynili. Będziecie mocą tych słów uobecniali moją obecność, moją Ofiarę, żeby moja ofiara była dla każdego człowieka dostępna. Dlatego będzie nieustannie powoływał kapłanów, aby przypominali Jego słowa mocą Ducha Świętego. To przez ich ręce uobecnia się ofiara Chrystusa. To słowami: to jest ciało moje, to jest moja krew, Jezus ustanawia sakrament Eucharystii, ale wcześniej kapłaństwa. Sprawia, że przez kapłańskie ręce Jego pełna mocy obecność staje się żywa i dostępna dla każdego człowieka. Mówi, to czyńcie. I przez wieki kapłani to czynią. Kapłaństwo. Kapłan jest jakby przy ołtarzu alter Chrystus. To kapłan ma doświadczyć najpierw miłości serca Chrystusa. To on ma sobie najpierw uświadomić, że Bóg pozwala się zbliżyć do swojego serca. Wychodzi jak gdyby naprzeciw. Kiedy obserwujemy pracę serca, kochani, możemy dostrzec, że spełnia ono takie dwie bardzo ważne funkcje. Pobiera krew z organizmu i do mięśnia sercowego przez skurcz serca potem rozprowadza ją po całym organizmie. W tym uproszczonym mechanizmie dostrzegamy istotę posługi kapłańskiej. Ożywcza krew odkupienia, którą czerpiemy z Eucharystii, ma być dla kapłana mocą i siłą, ale ma on dalej przekazywać tą ożywczą krew Chrystusa. Ma ją wprowadzać do całego organizmu Kościoła. Ma być jak to serce, które dalej przepompowuje krew i dzięki temu organizm żyje. Ale żeby tak było, kapłan musi doznawać codziennej kontemplacji, poszerzać swoje serce, przyjmować Boga, który jest pełnią niekończącego się życia i miłości. Pozostaje jednocześnie źródłem i nadzieją. Zmienia się środowisko posługi kapłańskiej. Pewne kręgi dzisiaj naszego społeczeństwa niestety ogarnia jakaś obojętność religijna, która ignoruje rzeczywistość Boga w życiu codziennym, ale także ignoruje niestety kapłanów, ich posługę. Może się często kapłanom wydawać, że są bezużyteczni i niepotrzebni. Jeżeli jednak naprawdę są autentyczni, jeżeli postawili wszystko na Jezusa i poszli za Jezusem, to zawsze będą potrzebni człowiekowi, który pragnie wracać do swoich źródeł i korzeni. Nie ma powodu, aby kapłani dzisiaj popadali w rozmaite kompleksy i lęki wobec świata, do którego są posłani w imieniu Jezusa Chrystusa. Nie jesteśmy i nie są sami. To On przecież idzie z nimi, to On potrzebuje ich serca, ich inteligencji, to On potrzebuje ich dłoni, ich ust, aby dobra nowina docierała mimo wszystko do człowieka i do każdego środowiska.
Kapłaństwo jednak człowiek niesie w takim glinianym naczyniu. Ma świadomość własnych błędów, własnej słabości. Dlatego bardzo potrzeba współczesnym kapłanom daru pokory. Jednak wielkość kapłaństwa nie może być przesłonięta jakimkolwiek brakiem pokory, jakimkolwiek brakiem. Kapłan, doświadczając Bożej miłości w swoim życiu, nie może jej jedynie zatrzymać dla siebie. Będąc budowniczym mostu, jak się zwykło mówić o najwyższym kapłanie Pontifex, powinien łączyć te dwa brzegi. Zakorzeniony na jednym brzegu, w głębokiej wspólnocie z Bogiem miłości, nie może jej egoistycznie dla siebie zachowywać. Dlatego ma przerzucać ten most na drugi brzeg, w codzienność ludzkiej egzystencji, którą przecież jest także częścią. W swoim życiu kapłan ma łączyć zatem te dwa przyczółki, łączyć dwa światy, świat Boży i świat ludzki. Łączy się je w Jezusie Chrystusie, kiedy się z Nim jest, kiedy się Mu całkowicie daje, kiedy się Mu oddaje. Dlatego tak ważna jest modlitwa za kapłanów, aby umieli być tym pontifex, aby umieli łączyć te dwa brzegi, aby umieli ciągle budować mosty w tej niełatwej rzeczywistości, gdzie tak wielu dzisiaj chce Pana Boga się po prostu pozbyć, gdzie tak wielu po prostu nie rozumie Bożego świata, gdzie tak wielu tylko patrzy na ziemską karierę i ziemskie rzeczywistości. Za chwilę, kochani, przeniesiemy Pana Jezusa do ciemnicy, która symbolizuje Jego zmaganie w Ogrodzie Oliwnym, gdzie się za nas pocił krwią. Chrystus pragnie, aby to, co było Jego udręczeniem, stało się naszym zwycięstwem. To On przecież przeżywał tą trwogę konania, pozwolił się męczyć na krzyżowej drodze i ukrzyżować oraz pozostawił siebie jak więzień w Najświętszym Sakramencie, aby mógł nieustannie dokonywać zwycięstwa nad naszą słabością, nad naszym grzechem i by Jego zmaganie tam w Ogrodzie Oliwnym umacniało nas w naszych zmaganiach z każdą pokusą, z każdym grzechem, z każdym kuszeniem złego ducha. Dlatego to autor listu do Hebrajczyków wzywa: jeszcze nie opieraliście się aż do przelewu krwi, walcząc przeciw grzechowi. Tylko wówczas, kiedy przyjmuję Jezusa Chrystusa w świętej Eucharystii, mam siłę do tego, aby stać się Jego prawdziwym uczniem, prawdziwą uczennicą.
Jeżeli modlitwa jest naszą codzienną ścieżką do Jezusa, wtedy spotykamy się z Nim w Eucharystii. Starajmy się zatem dzisiaj przypomnieć sobie te ścieżki, które mają nas prowadzić do Eucharystii. Ścieżkę pięknego życia, ścieżkę codziennej modlitwy, ścieżkę wierności Bożym zasadom i Bożym przykazaniom. Kiedy przyjmuję komunię, żeby Chrystus odnowił się we mnie, to zwyciężę, to towarzyszę Bogu w Jego miłości, w Jego męczeństwie, ale także w Jego zwycięstwie, w Jego zmartwychwstaniu. Kiedy przyjmuję Komunię Świętą po to, żebyśmy się mogli nawzajem miłować, to miłość ta ma swoje źródło w ostatniej wieczerzy, kiedy Jezus właśnie zaczyna umywać nogi apostołom. Tak bardzo daje się i tak bardzo chce być obecny i także w naszym sercu. Tak pragnie dawać się, bo po to stał się obecny w Eucharystii, bo po to chce, abyśmy zwyciężali grzech, abyśmy rozumieli sens życia chrześcijańskiego, abyśmy chodzili drogami modlitwy za kapłanów, sług Eucharystii, abyśmy chodzili drogą ku Eucharystii. Nie ma większego daru na tej ziemi niż dar Eucharystii i służący mu dar kapłaństwa. Gdziekolwiek kierujemy dziś nasze kroki, wszędzie możemy spotkać Boga w Jego dziełach, a najpiękniejszym dziełem jest Eucharystia. Prośmy zatem tego Jezusa, który kocha i daje się, abyśmy umieli Go dostrzec, przyjąć i Nim żyć na co dzień po to, abyśmy kiedyś żyli z Nim w wieczności. Amen.